Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W tym filmie pokażę, jak bez problemów wymienić zestaw naprawczy wiązki 4 pin wtyczki w modelu Audi A3 8V z lat 2015 do 2018. Ta część często przestaje działać spowodowana inaczej, zużyciem izolacji, wilgocią czy uszkodzeniem styków. Pierwszym krokiem jest odłączenie akumulatora, aby uniknąć przepięć. Następnie trzeba odłączyć stary wtyczak od sterownika, używając delikatnych ruchów, by nie uszkodzić przewodów. Ważne jest, by dokładnie sprawdzić, które przewody są podłączone do wtyczki, najlepiej fotografować układ przed demontażem. Nowy zestaw naprawczy montuje się w odwrotnej kolejności, starannie podłączając każdy przewód do odpowiedniego guzika na wtyczce. Wszystko trzeba zaizolować i sprawdzić pod kątem szczelności. Jeśli wątpisz w swoje umiejętności, lepiej skonsultuj się z ekspertem. Gdzie kupić taki zestaw? Możesz szukać w specjalistycznych sklepach motoryzacyjnych, ale upewnij się, że produkt jest kompatybilny z Twoim modelem. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.